Developer to talent budowania relacji, czyli e, po polsku nazywa się rozwijanie innych i deweloperzy to można by powiedzieć, że to są tacy ogrodnicy. To są ludzie, którzy widzą potencjał w małym nasionku i bardzo im zależy, żeby ten potencjał się rozwinął. Więc pielęgnują, wzmacniają, wspierają, motywują. Myślę, że deweloperzy to tacy cheerleaderzy, to taka osoba, która zwykle potrafi mm, trwać przy drugiej osobie i wspierać ją w rozwoju, właśnie pokazywać progres. Deweloperzy to ludzie, którzy po prostu czerpią satysfakcję z tego, że inni ludzie robią krok naprzód, że idą o krok dalej. To są ludzie, którzy potrafią dawać bardzo wartościowy feedback. Ludzie z tym talentem mają taki dar, że kiedy inni w jakikolwiek sposób mają z nimi kontakt, to czują, że się rozwijają, czyli czują, że robią kolejny krok naprzód.